To panu pozwolił na odzywanie się do mnie.
Filmy kręci, panowie wiedzą?
Dlaczego pan tak mówi?
W jakim celu pan tutaj wykonuje ten?
W celu zaspokojenia swojej potrzeby i też sprawdzenia oznakowania. Widzę, że jest nieprawidłowe.
Rozumiem.
Czemu nieprawidłowe jest oznaczenie na obiekcie wojskowym? Nie powinno tak być. Interesują mnie obiekty.
Jest pan w czapeczce, w okularach przeciwsłonecznych.
Czy to jest zakazane?
Nie, ale ukrywa pan powód, dla którego pan to nagrywa. Dlaczego pan tutaj robi zdjęcie? To jest zakaz kamerowania.
Przepraszam, bo nie słyszę.
Zakaz robienia.
O, tam wie pani, każdy może sobie przylepiać, co tam chce. To tak nie działa. Ale ja wiem, dlatego spokojnie filmuję. 28 z obwódką. Zamiast 7,46, 3,5. Ta sama historia.
Tak? To panu pozwolił na odzywanie się do mnie. Przyjąłem do wiadomości, proszę pana. 28,5.
Proszę pana, jest zakaz fotografowania.
Proszę pana, to tak nie działa. Skąd pan bierze wiedzę na temat zakazu fotografowania?
Ale wykazany zakaz fotografowania.
To nie jest znak zakazu fotografowania opisany prawem, proszę pana. W Polsce, proszę pana, obowiązuje prawo, a nie zalaminowany kartonik, który sobie ktoś wywiesił. To tak nie działa.
Tak, tylko że daje, to jest jednostka wojskowa, tak?
To nie szkodzi, proszę pana. Jednostki wojskowe nieoznaczone w odpowiedni sposób można fotografować do woli, bez pytania, bez kogokolwiek zgody. Tak to wygląda obecnie.
Co pan tu robi?
Proszę pani, zdjęcia i nagrywam film.
Nie wiem, czy to powinno tak wyglądać.
A to jak pani nie wie, no to może zakończmy tę rozmowę.
A pan wie, dlaczego pan to robi?
No podejrzewam, że pani wie, dlaczego pani gdzieś idzie, nie? Tak, że wiem, tak, dokładnie, proszę pani, wiem. Na tym to polega, że ja wiem.
Filmy kręci, panowie wiedzą?
Wiemy już. Czemu to nie, co pan nagrywa?
To, co tu widzę, proszę pana. Dlaczego pan tak mówi? No ale na jakiej podstawie pan to mówi? Jest jakiś przepis jest, proszę pana, czy co?
Dobry.
Dzień dobry, oficer dyżurny podporucznik.
Witam, panie podporuczniku, bardzo mi miło.
Mam pytanie, czy tutaj, w jakim celu pan tutaj wykonuje ten...
W celu zaspokojenia swojej potrzeby i też sprawdzenia oznakowania, widzę, że jest nieprawidłowe.
Rozumiem.
Czemu nieprawidłowe jest oznaczenie na obiekcie wojskowym? Nie powinno tak być.
Ciężko mi się tutaj wypowiadać w tym temacie. Jeśli tutaj ma pan jakieś uwagi, to na pewno je zgłoszę do odpowiednich tutaj komórek.
Mhm. Rozumiem.
No aczkolwiek tutaj jest wywieszony rzeczywiście zakaz fotografowania, także prosiłbym ewentualnie...
Tylko że to nie jest zakaz fotografowania.
Rozumiem.
Wie pan, dlaczego to nie jest zakaz fotografowania?
No może mnie pan tutaj oświecić.
Dobrze, to przekazuję panu wiedzę, ponieważ jest pan bardzo miły. Otóż, proszę pana, zakaz fotografowania w polskim prawie od jakiegoś czasu, przynajmniej tak jest opisane, stanowi biała tablica o wymiarach, kwadratowa o wymiarach boku 60 na 60 cm.
No tak.
Jest pan oficerem, więc raczej nie będzie pan miał problemu z ogarnięciem tego, że ta tablica nie ma 60 cm. To do tego się zgodzimy, nie?
Być może tak, rzeczywiście.
Jak pan chce sprawdzić, może pan sprawdzić. Ja już to sprawdziłem. Ona ma 28 cm. W związku z tym to nie jest znak zakazu fotografowania, czyli ten obiekt nie jest oznaczony prawidłowo znakiem zakazu fotografowania, a więc można go zgodnie z polskim prawem fotografować bez żadnych przeszkód.
Mhm. Rozumiem.
Chyba że ktoś to zmieni tak naprawdę. Słyszałem tu pokątnie, że jest wezwana żandarmeria. Z mojego doświadczenia proponuję do czasu przyjazdu żandarmerii pozdejmować te wszystkie znaki, bo jak się okaże, że te znaki są niezgodne z przepisami, to znaczy, że ktoś na obiekcie państwowym połamał zasadę praworządności i powiesił sobie coś, co nie powinno na nim wisieć. To jest moja delikatna propozycja. Już bywałem w takich sytuacjach, wiem, jak potrafi to się skończyć.
Mhm.
Więc tak proponuję.
Rozumiem.
Wyjaśniłem panu.
Dobrze, w takim razie mimo wszystko prosiłbym tutaj w ramach takiego obywatelskiego nawet, w stylu obywatelskiej prośby żołnierskiej, czy jednak mógłby pan tutaj nie nagrywać?
Mógłbym, jeżeli zdejmiecie w ciągu 10 minut tę tablicę.
Ja nie rozumiem, po co pan to nagrywa?
Bo mogę, lubię i chcę. Interesują mnie obiekty.
Jest pan w czapeczce, w okularach przeciwsłonecznych.
Czy to jest zakazane?
Nie, ale ukrywa pan powód, dla którego pan to nagrywa. Rozumie pan?
Przecież pani powiedziałem wyraźnie, bo mogę, lubię i chcę.
Dobrze, może tutaj nie wchodźmy tutaj może w dyskusję.
Da pan pani się wypowiedzieć.
Ja rozumiem.
To nie jest średniowiecze, że kobiety nie mają głosu.
Ale bez przesady, nie, panu nie o to chodzi. Tutaj, wie pan, to jest wszystko takie teraz podejrzane.
Wydaje mi się, że
O co mnie pani podejrzewa? O co? Wie pani co, ma pani siatkę, jakąś torbę? Nie wiem, czy pani tam nie ma bomby, nie?
no, zakupy robię i idę do domu. No moje zachowanie jest bardziej naturalne niż pana.
Ja, proszę pani, zachowuję się tylko i wyłącznie zgodnie z prawem. Jak pani się polskie prawo nie podoba, to jest co innego.
Ja nie wiem, przepisy są takie, żeby nie nagrywać, nie robić zdjęć.
No, ja i tak, tak.
Dobra, dziękuję za informację.
Ja także panu. Wszystkiego dobrego, dziękuję, że pan taki miły do mnie był. Ja oczywiście nie uważam, aby jakiekolwiek znaki zakazu fotografowania jakichkolwiek obiektów, kiedy mówimy o zakazie spoza tego obiektu, miały jakiś sens. No ale na moment, na maleńką chwilkę, na potrzeby tego, o czym wam tu krótko, ale treściwie chcę wspomnieć, załóżmy na moment, że taki zakaz dla pewnych obiektów miałby sens, byłby mocno potrzebny i znacząco miał wpływać na bezpieczeństwo danego obiektu, no a w związku z tym na bezpieczeństwo państwa polskiego. Ten materiał, który tu oglądacie, został nagrany gdzieś mniej więcej w środku maja 2025. Z tego kanału mogliście się dowiedzieć, że rozporządzenie, które w jakiś tam sposób wypełniało zapis ustawowy zakazu fotografowania, weszło w życie 18 kwietnia 2025. Natomiast ogłoszono je na początku kwietnia. Zatem w rzeczywistości wszystkie zainteresowane podmioty miały przynajmniej 2 tygodnie na załatwienie tematu, a jak widać w tym wypadku do mojego przyjazdu było 1,5 miesiąca. I tak było i nadal jest we wielu przypadkach obiektów. Skoro tak ważny dla bezpieczeństwa miał być zakaz foto, to dlaczego zarządcy tych obiektów olewali w rzeczywistości temat i zamiast przyłożyć się do tego w ramach przecież swoich obowiązków, robili coś po prostu na odpierdol, w sposób nie tylko kompletnie niedziałający, ale i także bezprawny. To pozostawiam wam do rozważenia. Przypominam, że przepisy uległy już zmianie, zakazem foto według ustawy już nie są objęte tak zwane obiekty strategiczne, czy też mówiąc bardziej ustawowo, szczególnie ważne dla bezpieczeństwa i obronności państwa, pod co można było podciągnąć niebywałą wręcz ilość obiektów, ale zakazem fotografowania i filmowania pozostały objęte obiekty zajmowane przez wojsko i służby specjalne i nie jest tak, jak ostatnio palnął Autoświat, że chodzi tu o całą gamę służb wszelakich. To nie jest prawda, bo w przypadku służb specjalnych mówimy jedynie o Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, Agencji Wywiadu, Służby Kontrwywiadu Wojskowego, Służby Wywiadu Wojskowego i o Centralnym Biurze Antykorupcyjnym. I to w dodatku te obiekty wojskowe i służb specjalnych muszą być oznaczone odpowiednio. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, dla chętnych oczywiście jest możliwość wspierania, a o subskrypcji i lajkach i komentarzach pamiętajcie zwłaszcza, że będziemy w najbliższej przyszłości powracać do bulwersujących spraw, jak ta, w której policjant wyrwał telefon kierowcy, a pytany o przyczynę interwencji odpowiedział sraką. Są już sądowe rozstrzygnięcia, między innymi wrócimy także do skandalicznego zachowania policjantów z Radomia, Którzy nie dość, że kłamali, to jeszcze mnie zatrzymali za to, że nie podałem im danych. Tu też jest prawomocna decyzja sądu. A i wrócimy sobie też do pomiaru prędkości, którego w bulwersujący sposób dokonał na mnie tczewski policjant, a powrót do tego słynnego materiału będzie z tego powodu, że komendant z Kociewia podjął decyzję walki do końca, podważając właściwie niemal wszystkie ustalenia i tezy biegłego i złożył apelację. Ale w tej apelacji dokonano czegoś tak bulwersującego, że głowa mała. Subskrybujcie kanał, w powiadomieniach zaznaczcie opcję wszystko, a wtedy niemal na pewno nie przegapicie tych arcyciekawych materiałów.